Witam serdecznie w nowym tygodniu. Przed nami perspektywa bardzo ciekawego i bardzo pewnie też intensywnego tygodnia. Pewnie zaangażujemy się w wiele spraw, wiele rzeczy będziemy realizować i warto się zastanowić w tym kontekście, jak przeżyć dobrze ten tydzień. Słowo, wiara wymagają naszego zaangażowania, ale nasze zaangażowanie, nasze działanie powinno mieć jakiś sens, mówiąc przysłowiowo, powinno mieć ręce i nogi. Zatem co może nadać naszemu działaniu głębszy sens? Spróbujmy to odkryć przez dzisiejsze słowo. Zatem krótkie intro, dzisiejszy cytat i odcinek. Serdecznie Was zapraszam. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Każdy z nas doskonale pewnie zna treść przykazania miłości i każdy z nas pewnie ma swoje osobiste wrażenia wobec tego przykazania. Dla mnie słowa przykazania miłości stanowią pewien program dla życia. Dzięki temu fragmentowi możemy ustawić troszkę swoje życie. To przykazanie wyszczególnia trzy jakby etapy życia, trzy rodzaje miłości i trzy kierunki naszego działania. Bóg, bliźni i ja sam. Bóg postawiony jest na pierwszym miejscu, ponieważ ma stanowić źródło miłości, a więc ma być siłą do miłości bliźniego i miłości samego siebie. Ten początek jest dobrze ustawiony, ponieważ może zagwarantować nam, że miłość bliźniego, jak i też miłość samego siebie będzie czerpała z takiego źródła, które nie jest w żaden sposób ograniczone, zmanipulowane czy wykrzywione. Budowanie na miłości swojego życia wymaga pewnych konkretnych wyborów w naszej codzienności. Oczywiście warto zrozumieć najpierw, że miłość, która jest zawarta w przykazaniu, to nie uczucie, to nie sentyment, ale wartość, która bywa często trudna do zrealizowania, bo jest wymagająca, bo jest bardzo konkretna. Skoro traktuję przykazanie miłości jako pewien program życia, to przestrzenią do realizacji tego programu jest moja codzienność. I dzięki temu, że żyję przykazaniem miłości, kształtuję swoją codzienność jako pewne miejsce, w którym uczę się przyjmowania i ofiarowywania miłości innym. Skoro ustawiamy Pana Boga na pierwszym miejscu w tym przykazaniu, to zagwarantuje nam, że życie przykazaniem miłości sprawi, że będziemy odbudowywać w sobie pierwotne piękno, które zostało zniszczone poprzez grzech. Dlatego tak bardzo ważne i istotne jest to, żeby właśnie przykazanie miłości, realizacja miłości Realizacja tego programu w swoim życiu rozpoczęła się od postawienia Pana Boga na pierwszym miejscu. Okazuje się, że przestrzeganie tego przykazania sprawiłoby, że nie potrzebowalibyśmy żadnych innych przykazań. Miłość gwarantuje, że będziemy realizować wszystko we właściwy sposób. Co w drugą stronę pokazuje też, że brak miłości w naszych słowach, w naszych działaniach może spowodować, że nasze działanie obróci się przeciwko nam. Przykazanie miłości, program dla naszego życia to rodzenie pewnej postawy miłości w naszej codzienności. Miłość rodzi różne działania, a więc w różny sposób nas też angażuje w różne przestrzenie naszego życia, co w gruncie rzeczy powinno nas zastanowić, w jaki sposób wyrazić swoją miłość. Samo stwierdzenie, że kocham kogoś, nie wystarcza. Postawmy zatem siebie w konkretnej rzeczywistości i zastanówmy się, czy nasze słowa, nasze działania w tej konkretnej sytuacji, w której siebie postawiliśmy, wyrażają naszą miłość wobec człowieka, wobec jakiejś sytuacji, wobec samego siebie. Bardzo ciekawe jest to sformułowanie „będziesz miłował”. Brzmi może troszkę jak nakaz, ale z drugiej strony, kiedy odczuwamy rzeczywiście tęsknotę za miłością, kiedy czujemy, jak bardzo ważna jest miłość w naszym życiu, odkrywamy, że to nasze kochanie Boga, bliźniego, siebie samego jest konkretną odpowiedzią na miłość, która została już nam dana. Zatem w tych czynnościach, które będą towarzyszyły nam w ciągu tygodnia, kierujmy się rzeczywiście miłością. Zastanówmy się, jak wyrazić tą miłość poprzez swoje słowa, poprzez swoje czyny, poprzez całą swoją osobę, tak żeby przekonać, pokazać, dać drugiemu człowiekowi poczucie miłości. Traktuję przykazanie miłości jako program i chciałbym ten program Wam również zaproponować, abyśmy postawili przykazanie miłości jako element, który będzie budował rzeczywiście naszą codzienność.